A więc tak, lecimy z temacikiem. Dzisiaj BMW 320 dieselek, ale wersja 184 konie W90, czyli ostatnie lata produkcji. Co mamy? Mamy coś takiego, że auto w ogóle nie ma mocy, nie przyspiesza, znaczy przyspiesza, ale bardzo powoli przyspiesza jak zwykły diesel. Błąd jest na temat sterowania tutaj od turbiny. Z tego co zauważyłem, w ogóle nie pracuje nam to cięgno tutaj, nic, i nie wiem, czy jest uszkodzone tutaj silniczek ten, czy jest tutaj po prostu zacięta turbina. Także muszę najpierw to rozebrać i zobaczę, co jest dokładnie uszkodzone, czy sterowniczek, czy tutaj się po prostu zacięło, bo może być tak, że już nie ma tutaj geometrii i geometria jest do wymiany. Bo tutaj jest taka geometria bardzo delikatna, ona się lubi się krzywić. Często gęsto lubi się krzywić i ona się zaciera. Już miałem taki przypadek, że była uszkodzona geometria, ale no nic nie będę na razie mówił. Póki nie rozbiorę, to nie będę wiedział. Jest tutaj trochę mokro z tego względu, że popsikałem tutaj środkiem penetrującym, żeby było lżej. Także zabieram się za robotkę i ściągnę sterowniczek tutaj od turbiny i zobaczymy, co jest grane. E90 wersja LCI. M pakiet. Przyjemne auto. A więc dobra, doszło do takiego momentu, że postanowiłem wyciągnąć turbinę. Jak wcześniej pokazywałem, nie wiedziałem, co jest dokładnie zacięte w tej turbinie. I postanowiłem zdemontować, a dlatego, że jest ją łatwo wyciągnąć. Co jeszcze ważnego, tutaj w tym miejscu, to mamy to cięgno i tutaj bardzo ciężko chodzi. Dlatego postanowiłem, że rozkręcę tutaj geometrię i zobaczę dokładnie, co się stało. Czy z tego, co mi się wydaje, to tutaj na tej ośce tutaj po prostu przyrdzewiało w środku. Ale to zaraz, jak zdemontuję wszystko, zobaczymy dokładnie, co tutaj blokuje.
Także muszę najpierw podkręcę wszystkie te tutaj śruby w koło i dostać się do tej geometrii. Także lecę z tematem. No i co, turbinkę mamy zdemontowaną. W sumie już to zrobiłem, bo jak widzicie, geometria nie jest zatarta. Tu widać, że są prześwity. Tutaj latarkę przyłożyłem po to, żeby pokazać, że nie jest ciasno, tylko są prześwity. Dobra, mniejsza o to. Problem był tutaj. Auto dziś troszeczkę dłużej stało i w tym miejscu tutaj rdza złapała. Musiałem to rozruszać. No trochę to trwało i teraz jest ok, nawet luz jest. Także jeśli przyjdzie temperatura, to nie będzie tego w ogóle łapać. Także tutaj złapało rdza i to w tym miejscu ciężko się obracało. Rozruszane, wyczyszczone, składam turbinę z powrotem, składam sterownik z powrotem do turbiny, zakładam i jazda próbna, także będę kontrolował, co to się będzie działo, ale myślę, że na 99% będzie dobrze. Mam nadzieję, że nic się sterownikowi elektrycznemu nie stało przez tą usterkę. Także składam turbinę i sprawdzamy, czy auto będzie jeździć. Fajnie. I turbinka już jest na miejscu, siedzi. Wygląda to tak. Jak widzicie, tutaj pod spodem były te jedna, druga i tu jest trzecia śruba. Od spodu jest tylko mocowanie do turbiny. Obejma tutaj w jednym miejscu. Rura tutaj ta. I turbina wyskakuje nam bardzo ładnie. Aha, jeszcze spust oleju u dołu jest. Miejsca jest tutaj dosyć dużo. Przed chwilą kolega tutaj zapalał silnik i tutaj wszystko ładnie chodziło. Także składam to i jazda próbna. No i dobra, turbinka założona, wszystko złożone do kupy. Powiem wam szczerze tak, przejechałem kawałek tym samochodem, no na razie jeździ, na razie jeździ. I oby tak było dalej. Wydaje mi się, że jest dobrze, bo świeciła się kontrolka od silnika, wyłączyłem samochód 3-4 razy, już dokładnie nie pamiętam. I kontrolka od silnika zgasła, czyli po prostu auto już nie widzi powrotu błędu, także nie świeci się kontrolka od silnika i raczej jest dobrze, bez kasowania komputerem, kontrolka sama zgasła. No nic, robimy teraz rundę pokazową.
Teraz daję gaz, to to auto jedzie. Także nie jest źle, wiadomo. 184 konie. To jest automatik. To zawsze troszeczkę tych koni przy tym automacie ucieka nam. Ale chodzi dosyć dobrze. Nic, ciśniemy. Nie no, ciągnie normalnie. Mówię, automat tutaj robi swoje, bo to jest klasyczna skrzynia ZF-a, ZF-a. I ta skrzynia jednak troszeczkę zabiera mocy. Ale naprawę można uznać za udaną. Jeszcze zrobię tylko diagnostykę. Auto jeździ, moc ma. Także jest super. Tylko się cieszyć. Także cześć wam wszystkim, na razie, do zobaczyska, do następnego mojego filmu. Hejka.